My tak sobie zakodowaliśmy, że autyzm jest zaburzeniem rozwoju i ja się z tym zgadzam i to jest prawda. Autyzm jest zaburzeniem rozwoju. Jest to takie zaburzenie i w związku z tym, no nie można powiedzieć, że dziecko z autyzmem jest chore, no bo jest to zaburzenie rozwoju, tak? Nie jest chorym. Ale nauka, nie hipotezy, tylko nauka z całego świata, po prostu z wszystkich kontynentów, dziesiątki, setki, pewnie tysięcy publikacji mówią o tym, że ten osobnik z tym zaburzeniem rozwoju nazwanym autyzmem w ponad 90, zdaje się, 7 czy 5% choruje na choroby współistniejące. Sam autyzm nie jest chorobą, ale ten człowiek z tym zaburzeniem prawie zawsze choruje na choroby współistniejące i jakieś efekty będą. Tylko pomyślcie, co będzie.